Opryski kawy. To zwykle brzmi złowieszczo, ale absolutnie nie w przypadku polskiej plantacji kawy mott Coffee na Kostaryce. Natryskiwanie krzewów jest konieczne, aby drzewka kawowca i owoce pozostały wolne od szkodników, aby zapobiegać ich chorobom, ale też aby dostarczyć do nich składniki odżywcze. Ale w odróżnieniu od zdecydowanej większości kawowych farm świata, na plantacji mott stosuje się tylko w stu procentach bio specjalnie przygotowane czynniki i nawozy, które pochodzą z korzenia juki, nawozów kurzych oraz również z innych składników roślinnych. Tak przygotowane półprodukty następnie fermentują w specjalnych pojemnikach przez około trzydziestu dni, po czym dodawane są do nich jeszcze specjalnie wyhodowane pożyteczne bakterie i dopiero tak przygotowaną miksturą zostają nakropione krzaki. A wszystko po to, aby kawa mott była nie tylko jedną z najlepszych kaw na świecie, ale też aby była w stu procentach naturalna i ekologiczna.